Ucieka. Kochani, co udało mi się zmajstrować przez ten tydzień? Po pierwsze, raz udało mi się przewracać kartki bezdotykowo w książce i w przestrzeni zamkniętej i w pokoju, znaczy w pokoju, bez, bez otwartych okien ani nic takiego. Udało mi się wytworzyć takie pole elektromagnetyczne, że byłam w stanie bezdotykowo przewracać swobodnie, w miarę swobodnie, na tyle, na ile mój organizm bardzo zmęczony był w stanie wygenerować takie pole. To samo powtórzyłam parukrotnie, niejednokrotnie w warunkach atmosferycznych na otwartej przestrzeni przy dużym wietrze, gdzie udało mi się wytworzyć pole energetyczne blokujące wiatr, jak również podczas wiatru sprzeciwstawić się sile wiatru i również przewracać książki zgodnie z moją wolą. Nie wolą wiatru, czy nie wolą całego systemu, to znaczy waszą, a przewracać kartki bezdotykowo na otwartej przestrzeni za pomocą energii, którą generuje moje ciało. Co jeszcze mnie się udało? Udało mnie się, że tak powiem, przenieść w czasie i w miejscu bardzo małą rzecz, naklejkę foliową z symbolem słońca. To też świadczy o tym, że jestem aktywna cały czas w panelu. Jako monarcha, no wiadomo, trzeba było nie kraść moich rzeczy, też by niektóre rzeczy nie, się, się, nie, się nie działy. Więc, kochani, jak widzicie, to, co niektórzy robią w laboratorium, to jest kopiowanie mnie, moich umiejętności. Dlatego mam bardzo duże pretensje i mam prawo mieć pretensje do tego, że okrada się Polaków, do tego, że okrada się mnie, bo jeśli się mnie okrada, to okrada się również cały naród. I nie można tego tłumaczyć ciągle testami, żeby udowodnić istnienie Boga. No sorry, wybaczcie, ale ja wiem, jakie testy trzeba zrobić, żeby co udowodnić i kiedy wystarczy, a nie kiedy ktoś się po prostu zaczyna bawić i się znęcać. Bo to, co się dzieje teraz w moim przypadku i w przypadku mojego narodu, jest to znęcanie się innych krajów nad, nad, nad krajem. Jest to znęcanie się po prostu innych krajów nad innym krajem. I wszyscy to wiedzą. Co jeszcze mnie się, kochani, udało? Udało mnie się również sterować wiatrem. To znaczy jestem tak aktywna w panelu, że kiedy ja się zaloguję do panelu, wiatr rusza się dokładnie tak, jak ja zaprogramuję, albo dokładnie tak, jak ja. Co udało mnie się jeszcze? O, wczoraj bardzo fajna rzecz, udało mnie się zsynchronizować z ptakami na terenie kościoła. Jak to wyglądało? Wyglądało to tak, że ptaki dosłownie zachowywały się dokładnie tak, jak ja w danym momencie, tak jak ja bym była ptakiem w tym momencie. I nie był to jeden ptak, była to grupa ptaków naraz, co też świadczy o bardzo dużej tak zwanej mojej mocy.